Cześć, witajcie, z tej strony Doktorek, a dziś wam pokażę, jak pobrać oryginalny launcher Minecrafta i na przykład przetestować sobie grę Minecraft. Jeżeli gra wam się spodoba, możecie sobie ją kupić za 100 zł, czy tam za ile będzie. Możecie sobie ją kupić, możecie sobie ją przetestować. No i ja wam pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy sobie na oryginalną stronę Minecrafta, czyli minecraft.net i to tyle. Jesteśmy na głównej stronie, powinniście mieć coś takiego, a jak nie, to wam mogę podlinkować tą stronę w opisie. Wchodzicie sobie tutaj, jesteście na stronie, nie klikacie pobierz Minecraft, zjeżdżacie sobie tutaj, o Minecraft, Minecraft, przemierzaj swój to klikacie, czyli jak jesteście tu, to scroll na dół i to klikacie i mamy tutaj informację o ten, stwórz świat i takie rzeczy, można sobie poczytać o aktualizacjach, jak działa i takie rzeczy, ale my chcemy sobie tutaj pobrać, więc nie klikamy pobierz Minecraft, tylko wypróbuj grę za darmo. I jak sobie to kliknęliśmy, wypróbuj Minecrafta za darmo, prawda? Wszystko fajnie. I mamy tutaj Minecrafta wersja próbna. I nie każdy by pewnie kliknął o tutaj znaczek Windowsa, bo jest na komputerze i chciałby sobie pobrać, ale nie, nie pobieramy tego, bo to będzie ten Minecraft Windows Edition, czyli jak to tam, nie wiem, to sobie można na Androida pobrać wersję płatną, a nawet na PlayStation, tylko nie wiem, chyba da się na tą stronę wejść nawet na PlayStation. Dobrze. No i mamy po prostu tutaj ten, ale my sobie zjeżdżamy dalej, dalej. Wersja próbna Minecraft Java Edition i to nas właśnie interesuje. I tutaj mamy Minecraft Java Edition dla systemu Windows 10. Instalacja, download, download, kieruj się wskazówkami i klikamy pobierz teraz. Oto ten przycisk. I pobiera nam się instalator Minecrafta i możemy sobie go otworzyć. Więc instalator Minecrafta nam się otwiera. Czekamy sobie. I mamy Welcome to Minecraft Launcher Setup. Klikam sobie Next. No ja tak nie mogę tak jakby tego zainstalować. Mogę tylko usunąć i chyba i zreperować, ale nic więcej nie mogę, bo już to pobrałem, ale wy pewnie będziecie mogli tam kliknąć install, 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 install. I sobie to pobieracie i jak sobie to pobraliście, to widzimy się w sumie już po cięciu. Dobra, jesteśmy już po przerwie, odpaliliśmy sobie Minecraft Launcher ten. No i pobraliśmy sobie Minecrafta, odpaliliśmy sobie ten launcher. Jak już to zainstalowaliście, to możecie sobie w sumie to wpisać i tu sobie wpisać po prostu Minecraft, to tutaj. Ale my tego nie będziemy robić. No i po prostu my tego nie będziemy robić, ale po prostu jesteście już i możecie się zalogować przez swoje konto Java Edition lub przez swoje konto Microsoft. Tak, to już wiemy, wyszło konto Microsoft, że po prostu do Minecrafta będziemy się logować przez konto Microsoft. Ale dobrze, tak wygląda instalator. Mogę Was troszeczkę po nim oprowadzić. Tu mamy konta swoje.
Tak wyglądają nasze konta. Tu mamy aktualności odnośnie co się dzieje w Minecrafcie, ale to chyba jest po angielsku. Tu mamy Java Edition Minecrafta, a tutaj mamy Minecrafta, ale chyba jakiegoś innego, nie? Ale nie wiem, nie znam się. Ja lubię Minecraft Java Edition. Spis aktualizacji, tutaj macie wszystkie spisy aktualizacji, co do wersji chyba. Tutaj mamy skróty, a nie, to są skórki, dobrze, przepraszam. No i mamy tutaj skórki, ale musimy kupić, aby po prostu mieć skórki. I można sobie też pelerynki dawać i takie rzeczy. Tylko wiecie, chodzi o to, że tak jakby na innych launcherach po prostu nie widać tych skinów, więc a tu widać. No. Mamy instalację i żeby na przykład chcecie sobie zagrać, prawda? To sobie tutaj klikacie, zagraj, prawda, demo ten i tu macie taką opcję, prawda? Ale możecie sobie wejść w instalację, możecie sobie to wejść tutaj, edytuj i możecie sobie na przykład wersję zmienić, na przykład na taką, klikacie sobie zapisz i już macie. No. Starsza wersja nie obsługuje bezpieczeństwa ten, ale to tam nieważne, najnowsze wydanie macie tutaj, to piecyk to chyba Optifine, a tutaj macie najnowsze wydanie, ale możecie sobie też się zmienić w sumie. Chociaż nie, bo to jest najnowsze wydanie chyba dlatego, ale możecie sobie kliknąć nowa, nazwać sobie poradnik i klikacie sobie na przykład wersję, chcecie sobie zagrać na Blazing Packu, o. Domyślny katalog gry, niektóre mody mogą wymagać umieszczenia pliku instalacyjnego. No i jak macie moda, to sobie możecie ten wstawić więcej opcji. Możecie sobie to kliknąć, nie musicie, tu sobie możecie rozdzielczość ustawić. Możecie kliknąć więcej opcji, możecie nie klikać. Tutaj mamy plik wykonywalny Java, nie wiem do końca. Ale to chyba jak macie dwie Java czy coś takiego. I tutaj macie coś takiego jak argument JVM. Polecam sobie po prostu tutaj zmienić. Tu ustalacie Minecraftowi, ile pamięci RAM może wam zabierać. Na przykład gdy chcecie, aby było 2, prawda? To wpisujecie tutaj chyba 2,32 chyba, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien, mogę wam tą komendę podlinkować w opisie. A jak nie, to sobie zobaczcie u kogoś innego. To są takie, tak jakby, to są takie konfigi minecraftowe i takie rzeczy. Nie musimy się w to zagłębiać, po prostu sobie ustawiacie gierkę, ten, no nie wiem, na przykład Minecraft to, no i sobie klikacie zagraj demo, bla, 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 klikacie sobie graj, no i Minecraft wam się odpala. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. Do zobaczenia i cześć!